Z kolei też czekamy na działania ministra Bodnara w sprawie panów Kamińskiego i Wąsika. Pana zdaniem, w co w tej całej sprawie gra teraz prezydent Andrzej Duda?
Ja jestem zaskoczony tym rozchwianiem pana prezydenta Dudy. Pan prezydent Duda nie może znieść, że państwo działa. No bo państwo działa, no jest wyrok sądu, jest wykonanie tego wyroku. Ludzie, którzy są przestępcami, siedzą w więzieniu i nagle pan prezydent Duda wpada w histerię, bo państwo działa. Widać, jak środowisko PiSu przy, przyzwyczajone było przez ostatnie lata do tego, że państwo nie jest sprawcze, że budowana jest jakaś oligarchia, budowani są nadludzie, lepszy sort, równi, równiejsi, niemalże jakaś kasta z Orwella, że wszystkie zwierzęta są równe, ale niektóre są równiejsze. Nie. Od piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wyborcy zadecydowali o tym, że państwo ma działać i to państwo działa skutecznie. Niestety prezydent w tym, w praworządności rzeczywiście się nie odnajduje. On traktuje praworządność, literę prawa, standardy zachodnioeuropejskie jako terror. No, on, on czuje się steroryzowany tym, że nagle jego koledzy mają wyrok i idą do więzienia. Przedziwne zachowanie prezydenta. Gdyby tak naprawdę chciał ułaskawić pana Wąsika Kamińskiego, ma taką możliwość, no gra żołądkiem jednego i drugiego. Gra żołądkiem pana Wąsika dla, dla jakichś swoich celów politycznych i trochę się zakiwał w tym wszystkim.
No właśnie, wspomniał pan o żołądku pana Kamińskiego. Dzisiaj dotarły do nas takie informacje, że została podjęta decyzja, dokładnie tak pisał Kacper Kamiński, czyli syn Mariusza Kamińskiego. Lekarz poinformował mojego ojca, że wybrana zostanie najbardziej niehumanitarna metoda za pomocą sondy przez nos, mimo iż wyraził on zgodę na dokarmianie za pomocą kroplówki. To jest oczywiście w kontekście tego, że Mariusz Kamiński ogłosił strajk głodowy i teraz dzisiaj podjęto decyzję o dokarmianiu go. Pana zdaniem, czy w obliczu stanu zdrowia pana Kamińskiego um, powinien zostać rozważony taki scenariusz, że ci politycy Prawa i Sprawiedliwości, a przynajmniej pan Kamiński, wyjdą na wolność w związku ze swoim stanem zdrowia?
Ja uważam, że prawo jest wobec wszystkich i musi być równe. Są wychowawcy w zakładzie karnym, jest dyrekcja, są specjaliści w zakładach karnych. W zakładach karnych siedzi kilkadziesiąt tysięcy osób i uważam, że cała ta histeria wobec dwójki osadzonych tylko dlatego, że są znajomymi Andrzeja Dudy i są politykami PiSu i nagle za nadużycie uprawnień trafili do więzienia, bo okazuje się, że państwo działa i urzędnicy wysokiego szczebla za swoje niecne czyny, za swoje przestępstwa trafiają do więzienia. Uważam, że powinniśmy to zostawić specjalistom i podchodzić do tego tak, jakbyśmy podchodzili do wszystkich pozostałych osadzonych, którzy również odmawialiby przyjmowania pokarmów. No jeżeli ktoś odmawia przyjmowania pokarmu w więzieniu siedzi, no to uruchamiana jest procedura równa wobec wszystkich. Skończyły się czasy lepszego i gorszego sortu.